Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej tutaj w Berlinie z udziałem pana ambasadora Dariusza Pawłosia. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj po raz pierwszy spotkać się z Państwem i wystąpić do niemieckiej opinii publicznej jako sekretarz stanu. 28 października pan premier Mateusz Morawiecki powołał mnie w funkcję sekretarza stanu, ale także pełnomocnika polskiego rządu spraw odszkodowań wojennych. Moja wizyta tu w Berlinie jest związana przede wszystkim z uroczystością odsłonięcia wiechy na budowanej ambasadzie polskiej w Berlinie. I chcę w związku z tym podziękować tu wszystkim osobom zaangażowanym, panu ambasadorowi, wszystkim pracownikom, urzędnikom za świetną robotę i gorąco liczymy to, że już w przyszłym roku będziemy mogli zaprosić Państwa do nowej ambasady polskiej w Berlinie. Jest to priorytet dla pana premiera Mateusza Morawieckiego, również dla naszego resortu, żeby ta ambasada powstała, była otwarta w przyszłym roku i żebyśmy mogła służyć rozwijaniu dobrych relacji polsko-niemieckich. Też moja pierwsza wizyta wiąże się tutaj z projektem spotkań, które przygotował pan ambasador dla mojej osoby. Będę spotykał się w dniu dzisiejszym, ale też w dniu jutrzejszym z moimi odpowiednikami w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, także z premierem Brandenburgii, ale także z ministrem do spraw budownictwa. Celem moich spotkań jest też przede wszystkim rozmowa o wszystkich tematach, które są trudne w relacjach polsko-niemieckich, które powinny być rozwiązane w formie dialogu. Bardzo Polsce zależy na współpracy politycznej, ekonomicznej oraz przede wszystkim współpracy pomiędzy społeczeństwami polskim i niemieckim. Dlatego też tematy rozmów, które będę podnosił z moimi odpowiednikami oraz z liderami niemieckiego rządu, będą dotyczyły także spraw trudnych. Nie jest winą współczesnego niemieckiego społeczeństwa ani współczesnego polskiego społeczeństwa, że do dzisiaj nie zostały uregulowane trudne sprawy wynikające z zaszłości z II wojny światowej. Po zakończeniu II wojny światowej świat został podzielony żelazną kurtyną na świat zachodu i świat wschodu. Polska wpadła w okupację sowiecką i przez kolejnych prawie 50 lat była eksploatowana. Niemcy z kolei otrzymały pomoc planu Marshalla i były w świecie zachodu. No to właśnie dwubiegunowy podział świata uniemożliwił w dużej mierze uregulowanie kwestii trudnych wynikających z II wojny światowej pomiędzy Polską i Niemcami.
W wyniku II wojny światowej Polska poniosła największe ze wszystkich krajów straty demograficzne, straty materialne i straty terytorialne. Grupa ekspertów, która rozpoczęła pracę w 2017 roku, przygotowała raport o stratach wojennych. I ten raport w sposób bardzo konserwatywny wylicza nasze straty materialne i demograficzne i został 1 września bieżącego roku opublikowany na Zamku Królewskim w Warszawie. Spotkał się z bardzo żywą reakcją i zainteresowaniem nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. W wyniku tego raportu polski Sejm niemal jednogłośną uchwałą wezwał państwo niemieckie do przyjęcia odpowiedzialności historycznej, politycznej, moralnej, ale także ekonomicznej skutków II wojny światowej. W wyniku jednogłośnej uchwały polskiego Sejmu Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych 3 października wystosowało notę dyplomatyczną do rządu Niemiec. Polskie państwo, polski rząd, polskie społeczeństwo oczekuje podjęcia dialogu w tej trudnej sprawie pomiędzy naszymi państwami i narodami. Nie powinno być tak trudnych spraw, które będą w relacjach polsko-niemieckich pomilczane milczeniem, dlatego że prawdziwe pojednanie i przyjaźń można tylko zbudować na prawdzie i rozliczeniu. Państwo niemieckie chce być traktowane jako państwo praworządne, przestrzegające praw człowieka, zasad prawa międzynarodowego. Dlatego musi być skonfrontowane z sytuacją, jaka dotknęła Polskę i polskie społeczeństwo. Trzeba pamiętać, że podczas II wojny światowej Polska tylko i wyłącznie z tytułu agresji okupacji niemieckiej straciła 5 200 000 obywateli. Co piątą ofiarą było dziecko. Wobec polskiego społeczeństwa podjęto masową eksterminację. Trzeba podkreślić, że 2 100 000 Polaków zostało wywiezionych na prace przymusowe do 200 tysięcy niemieckich przedsiębiorstw. Działań państwa niemieckiego niektóre z tych ofiar dostały jednorazowe zapłaty w wysokości 150 euro. Statystycznie Polak pracował w Niemczech, w znanych niemieckich firmach 2 lata i 9 miesięcy. Duża liczba niewolników, pracowników przymusowych tutaj zmarła w Niemczech, nie doczekając się nigdy, a ich rodziny nie doczekały się nigdy żadnego odszkodowania. Trzeba pamiętać, że do germanizacji zostało wywiezionych 200 tysięcy polskich dzieci. Zostały w taki sposób oderwane od swoich rodzin, jak dzisiaj Rosjanie odrywają ukraińskie dzieci od swoich rodziców i wywiezione do Niemiec w celu germanizacji. Podczas agresji i okupacji niemieckiej zostały z Polski zrabowane dzieła sztuki, dobra kultury, zostały zrabowane muzea, biblioteki, Wywieziono praktycznie zdecydowaną większość polskiego dziedzictwa kulturowego i narodowego. Zrabowano wszystkie zasoby bankowe, finansowe, oszczędności, zasoby finansowe, złoto, papiery wartościowe, gotówkę z polskich banków. Prowadzona polityka okupacyjna doprowadziła do eksploatacji polskiego społeczeństwa, polskiej gospodarki, polskiej ekonomii. Ta sytuacja, jaka miała miejsce, do dzisiaj ma skutki i do dzisiaj ma oddziaływanie na polską gospodarkę, polskie społeczeństwo, polską demografię. Do dzisiaj Polacy muszą wyjeżdżać na emigrację w poszukiwaniu pracy, a eksterminacja polskich elit, profesorów, doktorów, prawników powoduje, że polskie uniwersytety do dzisiaj nie mogą się przebić do najlepszych na świecie. W wyniku wojny oraz przesunięcia granic Polska utraciła 1/3 swojej ludności, 11 milionów obywateli. Dlatego nie możemy się zgodzić z postawą rządu Republiki Federalnej Niemiec, który mówi, że czuje się moralnie odpowiedzialny za skutki II wojny światowej, ale nie czuje się już odpowiedzialny politycznie i ekonomicznie. Nie ma też żadnych przesłanek, ażeby twierdzić, że sprawa jest zamknięta od strony prawnej, ponieważ w świetle prawa międzynarodowego zbrodnie wojenne się nie przedawniają. Ponadto nigdy żaden międzynarodowy sąd tej sprawy w sposób skuteczny nie zamknął. Dlatego po pierwsze domagamy się rozpoczęcia dialogu w tej sprawie, domagamy się również godnego upamiętnienia w Berlinie polskich ofiar, ponad 5 milionów 200 tysięcy obywateli. Nie jestem w stanie zrozumieć, że do dnia dzisiejszego nadal nie ma w Berlinie pomnika upamiętniającego polskie ofiary. Mam głęboką nadzieję, że dzisiejsza i jutrzejsza wizyta rozpocznie uczciwy, szczery dialog pomiędzy naszymi rządami, ponieważ głęboko zależy nam na współpracy z państwem niemieckim, społeczeństwem niemieckim na wszystkich płaszczyznach. Dziękuję bardzo, to jest moje oświadczenie. Jestem oczywiście gotowy do odpowiedzi na Państwa pytania.
Panie ministrze, <clears throat> przepraszam, czy pana zdaniem istnieje jakiś zewnętrzny arbiter, instytucja, do której można by się odwołać, żeby ta instytucja czy ten arbiter rozstrzygnął ten spór między Polską a Niemcami?
Myślę, że istnieją takie organizacje międzynarodowe, na przykład Trybunał w Hadze czy arbitraż międzynarodowy, ale tutaj musiała być zgoda rządu Niemiec na poddanie się jurysdykcji. Ja głęboko jednak uważam, że taki spór nie byłby w interesie Niemiec, dlatego uważam, że ta sprawa powinna być rozstrzygnięta w formule dialogu, negocjacji, spotkań, okrągłego stołu, dlatego że taki spór arbitrażowy mógłby trwać wiele lat i przypominanie przez kolejne miesiące i lata społeczeństwu międzynarodowemu skali zbrodni, myślę, że nie byłoby w interesie Niemiec.
Czy październikowa nota dyplomatyczna spotkała się z jakąkolwiek reakcją pozapublicystyczną?
Do dnia dzisiejszego rząd polski nie dostał odpowiedzi na notę dyplomatyczną, dlatego też ja podczas spotkań, które odbędę z moimi odpowiednikami, będę pytał, czy ta odpowiedź na notę do rządu polskiego wpłynie. No oczywiście od tego, czy ta odpowiedź wpłynie, czy też nie, będziemy uzależniać nasze kolejne działania, ale chcę podkreślić, że informując jakby też naszych partnerów, sojuszników z NATO, z Rady Europy i z Unii Europejskiej, myśmy wystosowali 51 not, gdzie poinformowaliśmy o przesłankach polskich działań i dlaczego tyle lat po wojnie podejmujemy te działania o charakterze politycznym i dyplomatycznym. Tak, żeby wyjaśnić naszym partnerom, że ta sprawa nie stanowi jakby podstawy do zadrażniania relacji z Niemcami, ale wręcz przeciwnie, chcemy na gruncie prawdy i pojednania tą sprawę z Niemcami omówić i zamknąć.
Panie ministrze, Filip Fritz, Die Welt. Jestem ciekawy, czy dla pana też jest tematem tutaj w rozmowach obraz Kandyńskiego, który został zgrabiony z Polski, który został teraz sprzedawany przez niemiecki dom aukcyjny tu w Berlinie.
Tak, ta sprawa jest, myślę, też elementem szerszego obrazu, dlatego że, jak wcześniej mówiłem, z Polski zostały wywiezione dziesiątki tysięcy, jeśli nie setki tysięcy dzieł sztuki, obrazów, rzeźb, książek, polskiego dziedzictwa narodowego i niestety jakby nie ma woli ze strony Niemiec rozliczenia się z tej grabieży, z tego rabunku. Ta sprawa kradzieży obrazu Kandyńskiego oczywiście ma troszkę inny aspekt, ponieważ on był ukradziony w latach 80. z Polski. Natomiast niepokoi nas sytuacja, w której w świetle informacji, których posiadamy, jeśli po 30 latach obraz znajduje się w rękach prywatnych, nawet obraz skradziony może być przedmiotem obrotu wtórnego na aukcji. No, w Polsce takiego prawa nie ma. Jeżeli coś jest skradzione, to nie można tego zasiedzieć nigdy, nie może stać się to własnością osoby, która de facto stałaby się paserem. Więc dziwi nas taka sytuacja, że w Niemczech funkcjonuje takie ustawodawstwo, gdzie obraz skradziony może być przedmiotem handlu właśnie na aukcjach. Myślę, że należy tu chyba zaapelować do państwa niemieckiego, żeby dokonało przeglądu tego ustawodawstwa, bo może to oznaczać po prostu, że celem tego ustawodawstwa jest ochrona rzeczy zrabowanych po prostu innym krajom, przede wszystkim Polsce. W najbliższych tygodniach będzie już wydrukowany, publikowany raport w języku niemieckim. Proces tłumaczenia, wydania, publikacji jest procesem dosyć długim, ale w najbliższych tygodniach to już będzie gotowe i spodziewamy się, że bądź pod koniec roku lub też na początku przyszłego roku do najważniejszych osób w państwie niemieckim ten raport zostanie rozesłany. Także liczymy też tutaj na Zapoznanie się z treścią tego raportu. Oczywiście on jest dzisiaj też dostępny w języku angielskim, na stronach internetowych też najważniejsi politycy dostali ten raport tutaj w Berlinie. Liczymy, że ta publikacja w języku niemieckim, ona zmieni troszeczkę spojrzenie społeczeństwa niemieckiego na to, czy rzeczywiście się rozliczyły z Polską ze skutków II wojny światowej.
Panie ministrze, Tomasz Zielakiewicz, Polskie Radio. Czy widzi pan w ciągu ostatnich kilku tygodni, w ciągu ostatniego miesiąca zmianę w retoryce niemieckiej w kwestii odpowiedzi na naszą notę dyplomatyczną, ale też na raport? I jaką widzi pan rolę też pana ambasadora w procesie tego dialogu, zwłaszcza że ma ogromne doświadczenie w Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie i duże dokonania w tej kwestii?
Też myślę, że taki był wybór tu pana ambasadora, który jest doświadczonym dyplomatą, ale też doświadczonym dyplomatą w relacjach polsko-niemieckich, był szef Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie i myślę, że to jest wielka rola, ale też myślę, że wielka rola dla pana ambasadora, żeby spokojnie, powoli, krok po kroku, dzień po dniu, tydzień po tygodniu tłumaczyć naszym przyjaciołom z Niemiec, że nie chcemy zaostrzania relacji, nie chcemy konfliktów, chcemy po prostu tą sprawę w sposób cywilizowany między przyjaciółmi rozwiązać, po to, żeby doszło do rzeczywistego pojednania w relacjach polsko-niemieckich, a nie pojednania fasadowego. Także to jest duża rola pana ambasadora i ja go będę w tym bardzo mocno wspierał.
Piotr Płonka, PPTV. Mam pytanie, czy Państwo przewidujecie tak samo wsparcie ze strony Polonii, Polaków mieszkających w Niemczech, żeby wytłumaczyć niemieckiemu społeczeństwu, na czym nam zależy, o co tutaj wszystko chodzi?
No, my dopiero rozpoczynamy działalność. Jak Państwo wiecie, w ciągu tych trzech miesięcy dużo rzeczy się wydarzyło. Przeszliśmy pewien etap w Polsce, teraz jesteśmy w Berlinie i tak jak powiedziałem, chcemy tutaj prowadzić akcję informacyjną, spotykać się z politykami, z szefami think tanków, z dziennikarzami, ale także z ludźmi, po prostu, żeby tłumaczyć społeczeństwu niemieckiemu, że niestety przez lata po prostu nie miało prawdziwych informacji o tym, co się działo w Polsce i jak się Niemcy zachowały w Polsce i czy się rozliczyły z Polską. Myślę, że ta wiedza jest potrzebna i istotna po to, żeby także politycy, którzy dzisiaj rządzą w Niemczech i z frakcji rządzącej, ale z opozycyjnej, uznali, że jest to sprawa, którą należy z Polską uregulować. Więc tutaj widzę dużą rolę dla Polonii, licznej Polonii w Niemczech. Myślę, że warto zarówno prowadzić aktywną działalność w swoich miejscach zamieszkania, w mediach społecznościowych, ale także odwiedzić parlamentarzystów z wszystkich partii, tłumaczyć im, jak wyglądała historia, że Niemcy mają wielki dług wobec Polski. Także tu widzę wielką rolę dla Polonii. Też za pośrednictwem tutaj mediów chciałem właśnie też zaapelować o wsparcie naszych działań do wszystkich Polaków mieszkających w Niemczech.
Ale ostatnie dwa pytania, bo za chwileczkę mamy otwarcie ambasady, więc ostatnie dwa pytania. Dobrze?
Jetzt die letzten zwei Fragen, weil wir gleich die Eröffnung, also das Richtfest haben an dem neuen.
Claudia von Salzen, Tagesspiegel. Sie haben in den vergangenen Wochen andere Staaten informiert über die polnische Haltung in der Frage der Reparationen. Was genau erwarten Sie sich von diesen Ländern? Und wie soll es weitergehen, wenn die Bundesregierung bei ihrer bisherigen Haltung bleibt?
Państwo poinformowaliście 51 krajów o swoim działaniu i co się stanie, jeżeli rząd federalny po prostu pozostanie przy swoim zdaniu, przy swojej postawie?
I co oczekują Państwo od tych krajów i jakie będą dalsze działania?
Aha, tak.
Oczywiście jeszcze poczekamy kilka może tygodni. Jeśli nie będzie odpowiedzi, podejmiemy działania o charakterze międzynarodowym. Są organizacje, w których jesteśmy partnerami, członkami, takie jak ONZ, Unia Europejska, Rada Europy. No, są też takie organizacje jak OECD, UNESCO. Będziemy informować wszystkie organizacje międzynarodowe o sprawie, która jest niezałatwiona. Dlatego głęboko liczymy, że rząd Niemiec jednak podejmie decyzję o tym, żeby z partnerem, przyjacielem, społeczeństwem, które są tak blisko, podjąć rozmowy i tą sprawę szybko, bardzo szybko jestem w stanie to przewidzieć, sprawę zakończyć. Też trzeba pamiętać, że dzisiaj Niemcy chcą być krajem, który daje przykład przestrzegania praw człowieka, praworządności, prawa międzynarodowego, więc myślę, że nie jest to w interesie Niemiec, ażeby ta sprawa obciążała wizerunek Niemiec.
Dialog.
Ostatnie pytanie.
Jacek Tyburski, Rundfunk Berlin-Brandenburg, Kosmo. Czy jest w planach, czy jest przygotowana podobna kampania zwrócona do Rosji, spadkobiercy Związku Radzieckiego? Jeśli tak, to na jakim jest ona etapie?
Instytut Strat Wojennych podejmie pracę nad przygotowaniem podobnego raportu. Na dzień dzisiejszy on jeszcze nie jest przygotowany. Bez podjęcia takich działań trudno komunikować to międzynarodowo. Nie, oczywiście trzeba wierzyć w cuda i w to, że ta sprawa będzie rozwiązana w dialogu, w negocjacjach. Oczywiście ta wersja raportu jest wersją bardzo konserwatywną, ale oczywiście jesteśmy gotowi do rozmów, ponieważ nota zawiera 9 różnych punktów i chcielibyśmy znaleźć konsensus i porozumienie we wszystkich tych obszarach. Dziękuję Państwu bardzo za spotkanie i jestem oczywiście do Państwa dyspozycji. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy Państwu.